Cześć! Dziś witam Was z samochodu. Zmieniliśmy otoczenie, mianowicie jesteśmy u weterynarza, u weterynarza, <laughs> jesteśmy we Wrocławiu, jedziemy z Lesiem do weterynarza. Eee, a teraz wracam do filmu, który nagrywam Wam. Film z drogi do weterynarza. E, tak więc, jest zachód, jestem zmęczona, bo nagrywałam trzy godziny filmu, e, który pójdzie nie wiem kiedy, ale film jest super. Pierwszy raz w ogóle nagrywałam ekran i miałam gościa. Znaczy nie pierwszy raz miałam gościa, bo już były tęczowe, ale czy ten film się teraz ukaże, czy kiedy indziej nagram go jeszcze raz, tego nie wiem. W każdym razie pierwszy raz było nagrywanie ekranu. Coś tam oczywiście zepsułam z dźwiękiem, ale wszystko myślę jest do ogarnięcia, tak mniej więcej, żeby było wszystko słychać i widać. Sorry. Także dzień minął, tak? Robimy pranie. Mam nadzieję, że dziś um, uda nam się pierwszy dzień spać w sypialni. W sypialni też dziś nagrywałam, jest echo, a wczoraj jedno z zebrań było w sypialni, wspólnoty. Ja w ogóle wczorajszy dzień to też było szaleństwo. Nie wiem, kiedy pojedziemy do rodziców. A, a i jeszcze musimy iść do paczkomatu po klej do listew, który trzeba już odesłać, to już wiemy. Ale może jest też drugi klej do listew, który będziemy używać. Tego nie wiem. No. A poza tym jest piątek. I wyobraźcie sobie, że jeszcze nie zdążyłam rozpakować rzeczy, które przyjechały z turnusu z nami. Ale przynajmniej jest mniej więcej chata ogarnięta, gładź leży jeszcze w takiej warstwie na różnych miejscach, no ale um, uczciwie powiem, że chata jest odgruzowana. Niestety problem jest taki, że nigdzie nie ma regałów, które mieliśmy kupić. No. A jak są to czarne, a czarne nie bardzo, bo będzie kurz widać, a poza tym, wiecie, będzie ciemno w szafie. Dobrze, ponarzekałam. Zapierdzielam do weterynarza, wracam i jem obiad i pewnie już będzie noc. Tak. Jeszcze kilkaset prań. No, także tak. Ale przynajmniej już jest jasno w ogóle. Eee, długo, długo, takie mam wrażenie. Kurde, tu jest taki problem z tymi studzienkami, zawsze wjeżdżam albo w prawo, albo w lewo. Jak już odbiję z tych, co po prawej są, to wjadę w tą po lewej. To jest jakiś, nie wiem. Dobrze, moi mili, pewnie vlog będzie łączony.
Może będzie z całego weekendu, a pewnie i będzie z całego weekendu. Nie Lesio, jak ładnie bierze udział w filmie dzisiaj. Także to wszystko póki co i widzimy się za chwilę. O matko, sorry. Tak, widzimy się za chwilę. Cześć! Ale zmiana, co? Z, z nad wody nad wodę. Dziś witam Was z Mariny Kleczków. Siedzimy... Gdzie to jest to logo? Jesteśmy na spacerku z Lesiem. Nie mogę zlokalizować. <clears throat> Nad Odrą. Właśnie widzę pożar. Wy tego nie widzicie, ale uwierzcie na słowo. Nie wiem, czy coś słychać, bo wieje. E, I cóż można robić wspaniałego w tak piękną pogodę, innego niż remont? No, a że przerwę trzeba było zrobić i tak miałam jechać do rodziców, na szczęście przełożyliśmy to na jutro, więc mogę odkopać chatę ze śmieci, bo Lesia trzeba wynosić w tym momencie. Nie wiem, czy wam coś wrzucałam, czy wam wrzucę coś może. Ale jest masakra. Jeszcze w nocy wczoraj byliśmy po w Żernikach po um, regał. E, tam zakupiony w Neolixie, e, ale co chciałam powiedzieć, nie mam kamery. Nawet nie wpadłam na to, żeby ją wziąć, a szkoda, bo i poznaliśmy przed chwilą ładnego pieska, a właśnie dziewczyny mówiły, że a to jest to logo, to czemu ja tak o...
E, na szczęście, znaczy co, że dziewczyny mówiły właśnie, że, że dzisiaj przyjeżdża do nich kotek z fundacji też z Ukrainy. E, dużo pijasków jest na wałach. A, i teraz hit. Dzwonił sąsiad. Puszczamy dron, tak. E, pozdrawiam cię w dniu twoich czterdziestych pierwszych urodzin. E, sąsiad z dołu i znalazł wczoraj psa. No i tam pomogłam mu ogarnąć. E, poradzili sobie ładnie. Jego dziewczyna zabrała go na urodziny w góry. Poszli na spacer i znaleźli w norze psa wycieńczonego e, ze złamaną łapą. A pies jest szkieletorem. Byli już u weterynarza. Mm, jutro jeszcze mają prześwietlenie, bo nie wiadomo co z tą łapką. <laughs> Się lesie, się przestraszył. Ale, ym, yy, ale ogólnie jest już okej. Pies je i pije. Jakoś tam ogarnia smycz. Oni też mają drugiego psa, więc może nauczy się ym, przy nim jakoś trochę się okiełzna. Ym, no i w ogóle fajnie, bo naliczyliśmy, że w tej chwili będziemy mieć dwanaście piesków, a może i trzynaście, bo on w sumie natchniony moim pomysłem postanowił, że psa nie oddam, że zostaje u niego. No. Eee, wyglądam, jakby była zima, co? Ale nie, nie, już sezon się zaczyna. Coś jeszcze miałam mówić, ale zapomniałam. A, że jest pożar? A, już nie ma, bo nie zdążymy nagrać. Eee, spotkaliśmy znajomego, ale ma no, nowe psy też, dwa, takie duże i nie zdążyliśmy yy, zapytać, jak tam jego knajpa po tym wszystkim teraz. No. I tak. Fajnie, jakby nie wiało, to by było tak ciepło. No i nic, muszę wracać. Cisnąć dalej. Jak już zapowiadałam, vlog będzie łączony, nic więcej nie wymyślę, no a chciałabym coś nagrać. Mam bardzo fajny vlog, który udało mi się z racji tego, że od szóstej trzydzieści wstałam, a po części poskładać. Mam nadzieję, że będzie dla Was ciekawy. Bardzo fajnie wyszedł. Nie wspominając już o tym, że um, muszę zobaczyć, jak wyszedł ten z tęczowymi. <laughs> Um, no. Dobrze, kochani, bądźcie zdrowi.
Bądźcie bezpieczni. Ja chyba coś wam na... Nie, nie, myślę, że już to wszystko, bo jeszcze jutro rano jadę do weterynarza, no a potem muszę do rodziców ogarniać. Może jeszcze z domu wam coś dogram, zobaczymy. Ale tam to wygląda naprawdę już bardzo źle. Wczoraj był nasz przyjaciel jeszcze na chwilę pomóc coś tam y, porobić z Opola, ale... Y... O Jezu, sorry. Ale nadal wygląda źle. O może tak, o może powinnam tak, słuchajcie. No. Fajny ten, fajnie yy, pogadałam sobie chyba w czwartek po tych zebraniach wszystkich wspólnoty. Yy, dzwonił przyjaciel z Anglii. Rozmawialiśmy dość długo, u nich też wiosna. Yy. Tak, o to by mowa. Kolegę mogliście poznać na vlogu którymś tam o, o ciepłej wódeczce. O, idzie sąsiadka z pieskiem. Dobra. Mm. To wszystko w takim razie. Póki co. Jeśli już nic do Was nie powiem, to dzięki, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że te vlogi z Wrocławia nie będą jakoś odbiegać <laughs> jakością od tych z, z nad jeziora. Mm. Jeśli już nic nie będę nagrywać, no to zachęcam do subskrypcji mojego kanału i jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie mi kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. A, a tymczasem kończę, bo zbliża się pani sąsiadka i z którą lubię porozmawiać. No, do miłego. Chciałam coś nagrać, ale oprócz tego, że nic nie widać, powinnam stanąć tak, żeby się odbijało tego.
Tak chyba, co? Czy tak, czy tak? No nie wiem. E, w każdym razie oprócz tego, że nic nie widać, również nic nie słychać, gdyż ponieważ że remont to tam pomijam, e, że musieliśmy oddać e, gładź, gładź. Listy przypodłogowe pomijam, że mam obiad na buzi pomijam i że muszę wyszlifować wszystko, dokładnie wszystko to, co tu widzicie. Plus jeszcze to, co jest na antresoli, pomijam. A, a jeszcze muszę po raz setny wyrzucić tak zwanego kalaksa, czyli taki wielki regał z Ikei na wysokość swojej głowy i idzie mi to topornie. Mm. Ale trzeba to zrobić, bo mówię wam, znaczy pewnie mówiłam wam już to wcześniej, z chaty się nie da wyjść, jest po prostu tak zawalone. Leśka trzeba wziąć na ręce, bo już głos straciłam, jestem po obiedzie, to mam tak niedobre ogórki. Nie, bo mamy po małosolne i musiałam otworzyć takie kiszone z Lidla i zawsze one były takie pyszne, a teraz kupiłam w wiaderku i były takie niedobre. Dzieciaki robią już gówno burzę, zachowują się, jakby wakacje się zaczęły, a to nic bardziej mylnego. <clears throat> Słuchajcie, muszę iść. I tak myślałam, że wam dzisiaj nagram, ale ten zachód teraz wam wrzucę. Jest taki piękny. Jest taki piękny. No jasno, trzeba doceniać, co ja wam powiem. A, i w ogóle zaczęły mi rosnąć trawy e, ozdobne. E, właśnie muszę Ani podrzucić, e, bo chyba umawialiśmy się tak, że jak zaczną, czy nie ta, tylko od teściowej szczepki. <laughs> Ktoś dzieciaki będzie. Ale winogrono Winogrono jeszcze nie... Nie czy, czy widzicie, widzicie, widzicie. Nie puściło mi. Nie, winogrono ani jedno, ani drugie. Teraz wam nie będę pokazywać już tego balkonu. Zachód jest przepiękny, ja wyglądam jak śmierć. Ale za to wrzuciłam ładne zdjęcie na Leona na Instagram. Właśnie. Dobra, słuchajcie. Patrzę, czy moi sąsiedzi się śmieją, ale nie. Idę. Jedzenie na zębach. Eee, no, naprawdę. Jak będę miała sposobność, to nagram wam to, co się dzieje w szafie, ale póki co zachód.